Co cię boli? Chodź. No patrz, ile ślimaków, człowieku. Chodź. Test Majka wyszedł. Jak wyszedł. Przy tej cenie nie można było się zbyt wiele spodziewać, ale nie ma tragedii. Czekaj. Dobra. Udało się bez tragedii. Nie ma lipy. Chodź, zostaw trawę, będzie żygać. Co, już? Już się zesrało? No bardzo dobrze, nie będziesz kurwa szczekać. Chodź. O, właśnie, dzięki, że mi przypomniałeś. Miałem dzisiaj dokonać wyznania. Goń się tam. Już, już. Zjeb. W sumie to zjebini. Chodź. Dobre. Goń się tam, psioki. Tak, bo stwierdziłem dzisiaj, dowiedziałem się tak naprawdę, że od narodzin przymuszony zostałem do, może nie tyle przymuszony, co po prostu, tak wiecie, z pokolenia na pokolenie pewne rzeczy przychodzą, są odziedziczane i nie wiedziałem o tym wcześniej, nie zdawałem sobie z tego sprawy, że to jest aż taka poważna sprawa, wiecie. A to naprawdę ma swoje korzenie bardzo głęboko, bardzo stare naprawdę.
Nie wiem, czy ludzkość jest w stanie ogólnie stwierdzić, jak daleko to powstało, jak dawno to powstało, jak głębokie są korzenie tej kultury. Można by powiedzieć, że wręcz sekty, ale ja myślałem do tej pory, że to są zwykłe jakieś tam, wiecie, mrzonki, podśmiechujki, nie? Że to naprawdę nie istnieje, a to myślałem, że to zwykła jakaś tam science fiction, wiecie, śmiacie, nie? Jakieś takie, wiecie, mrzonki albo nie wiem. Ostatnio się nawet dowiedziałem, że ponoć kult maryjny wywodzi się od pogan, chociaż tak naprawdę poczytałem, to wychodzi na to, że po prostu ma pierwowzór wśród pogańskiej, z jednej z pogańskich religii czy kultur. To też mnie zdziwiło. Zacząłem grzebać, bo bardzo mnie zainteresowało, to zaciekawiło, wiecie. Wstrząsło mną to, że jednak ludzie żyją w takich grupach, które na co dzień są ukrywane przed zwykłymi, prostymi ludźmi, a są ludzie, którzy potrafią 30 lat, tak jak ja, ponad 30 żyć w obrębie tej ideologii i być częścią czegoś, w którym nawet nie jesteś w stanie stwierdzić do końca tej historii tej kultury, tej, jak to powiedziałem wcześniej, sekty, bo jednak nie uwłaczając takim świadkom Jehowy, których uważam za sekciarzy, <laughs> no też można nazwać sektą, więc trzeba nazywać rzeczy po imieniu, tak, no bo nie można powiedzieć, że to jest religia, czy tam jakiś nurt myśli filozoficznej, to jest po prostu, no, czczenie pewnego symbolu, wiecie, który niesie ze sobą jakąś tam ideę, historię, ideologię, całe jakieś tam obrzędy i tak dalej. Także jest to naprawdę, naprawdę ciężkie tak do powiedzenia w dwóch słowach. Ciężko tak ująć w dwóch słowach. O co w tym wszystkim chodzi, na czym to polega. I mówię, jakie są tego korzenie, założenia, ideologia, wszystko, bo przez tyle po prostu lat to ja mówię, że to jest, wiecie, tak jak uważam z Biblią, nie? Że Człowiek, załóżmy, który nie dorastał wśród Anglików, Amerykanów czy jakiejś tam innej kultury, nawet znając język angielski, nie jest w stanie zachować się jak prawdziwy tak zwany native, czyli mieszkaniec tamtejszej okolicy, bo nie zna kultury, nie wie, skąd się wywodzą pewne słowa, założenia czy zachowania. I nawet żebyś znał angielski perfekt, to idziesz i się okazuje, że jesteś żółtodziób tak naprawdę. Dobrze mówię. I w tym momencie, jeśli dostajesz tekst zapisywany po hebrajsku ileś tam tysięcy lat temu i czytasz go jako dzisiejszy człowiek, to po pierwsze jest tłumaczony dziesięciokrotnie czy iluś tam setkrotnie przez zmianę naszych ojczystych języków, w których te pisma były wydawane. I finalnie dostajesz całkowicie inny produkt od tego, który był zamierzony, chociażby przez sam wzgląd na nieznajomość kultury, języka. Więc to, co było podane 2000 lat temu, może mieć całkowicie inny wydźwięk niż to, co otrzymujemy dzisiaj, my jako ludzie XXI wieku. Tak. Więc to jest śmieszne. Bardzo. I kłujące człowieka, no bo w tym momencie człowiek po tych iluś tam set latach czy tysiącach lat, zdając sobie z tego sprawę, nie wie, czy to ten ślad, który od tych 2000 lat tropi, za którym podąża, czy jest wciąż tym samym śladem, który postawił jego, no, uciekło mi słowo, ale ten, który zrobił to pierwszy, tak? Nie wiesz, czy kroczysz tym samym śladem, tą właściwą ścieżką, czy wręcz całkowicie inną, odbiegającą całkiem od pierwowzoru. Może być nawet się okazać, że zaprzeczająca pierwotnym założeniom i dogmatom. O, tak. I tak jak każdy kult, czy sekta, czy wiara, czy religia, czy jakaś myśl, nurt myśli filozoficznej, czy jakieś szkoły, wszystko ma swój początek, historię, nazwę.
No i tak i tu muszę się z wami podzielić niestety tym jakże jednym z wielu pradawnych dogmatów i ścieżki myśli i celebrowania tego, wiecie, jakby nie patrzeć, pięknego zazwyczaj, choć nie zawsze życia. Nie ma co się chować, trzeba to w końcu powiedzieć. Niech ludzie wiedzą. Niech ludzie wiedzą, z czym mają do czynienia i żeby się więcej nie gubili, nie zastanawiali się, co mam w głowie. Nie musieli dochodzić i nie spać po nocach, tylko żeby już mieli to wszystko w końcu, bo za sobą i żebyśmy mogli wszyscy razem jakoś koegzystować, nie mając ku sobie żadnej urazy czy niepewności, strachów, lęków, fobii. Tak. Jest to sekta fuck you. <laughs> See ya.